Teraz robimy następny odcinek. Siemanko, przywitajcie.
Cześć!
Cześć! W następnym odcinku zaraz będziemy drugi odcinek z akinatorem. W tamtym odcinku akinator nie zgadł ani mojej siostry, ani mojego brata. Teraz my trzej będziemy. Znaczy no, teraz drugi odcinek zaś będzie z moją kuzynką i kuzynem. A może potem zaś kolejny z kuzynem i bratem i bratem, potem tam brat, potem ja będę.
Chyba blatem.
Tylko ja, obiecuję.
Siostrą i blatem. Bartek.
No, sorka, pomyliło mi się z kuzynem, kurde. No może głośno gadaj, gadaj.
I z kuzynką. A jak ty będziesz tu grał sam, no to będziemy mogli na Xboxie.
Tak. Gramy zaś w kolejną akinatorę.
Dziękujemy. Ty na swoim, a ja na swoim.
Będziemy, tak?
Tylko że ja nie robię mojego domu. Bo nie mogę.
Bo nikt jeszcze nie zgadnął mojego siostry ani brata.
No, a teraz Zuza pierwsza.
No bo ty...
No, teraz...
Ja pierwsza.
No kurde, akinator.
Ładuj się.
Ja ci zaraz dam... Tak.
<laughs> Zuza miała śmiesznie się.
Dlaczego?
Bo on ci pokazał tak.
Ty, no. <laughs> Śmieszne, że to ty jesteś. I nie, no to dobrze zgadnął, nie? Masakra. To jedziemy.
A Zuza dobrze zgadywała, bo ty jej pomagałaś.
Akinator. Jedziemy.
A to jest trudne.
Jedziemy, Akinator. I teraz tak. Czy twoja postać jest dziewczyną? Tak.
Tak.
A ja mu sama mówię, to było...
Czy kiedykolwiek rozmawiałeś ze swoją postacią?
Nie.
Tak. Rozmawiałem z tobą. <laughs> Czy twoja postać mieszka w twoim domu? Tak.
Tak.
Czy twoja postać ma taróż... Jakie to masz pismo? Tarze na twarzy?
Nie.
Tatuaże na twarzy ci chyba wali. Czy twoja postać jest człowiekiem zespołu System of Down?
Tak.
Nie.
Nie.
Czy twoja postać karmiła cię piersią?
Nie.
<laughs> Czy imię twojej postaci jest takie samo jak twoje? Ja nie mam na imię Zuzia, ja mam na imię Bartek, tak samo na YouTubie mam na imię Bartek. Czy twoja postać ma ponad 50 lat? Te!
Cię chyba wali.
Nie! Czy twoja postać jest od ciebie młodsza? Tak. Cofam. Zaś to muszę, co młodsza.
Nie. Czy twoja postać ma tych samych rodziców co ty? Tak. Czy twoja postać często gra w filmach? Nigdy jeszcze nie grała. Czy twoja postać jest od ciebie młodsza? Tak, jest młodsza. Jak ty zaś to będziesz, nie? Co to? No to będzie, jak ty zaś będzie wyjdzie, że ty albo nikt, to twoja młodsza siostra. Akinator, wygrałeś!
Kto wygrał?
Brawo!
Kto wygrał?
Zuzia teraz ty, Kuba.
Wygrał?
Brawo! Tak, powiedział moja młodsza siostra. Dobra. Czy jest? Zagramy jeszcze raz. Ostatni raz.
Matko.
Jak cię Kuba nie zgadnie, nie? To czy twoja postać jest dziewczyną?
Nie.
Jak to, Kuba, ty jesteś dziewczyną, nie? <laughs> Czy twoja postać ma dziecko?
Nie.
Nie. Czy twoja postać ma telefon komórkowy?
Tak, nie.
Nie wiem. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak.
Tak.
Czy twoja postać jest młodsza? Tak.
Tak.
Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? Nie.
Nie.
Czy twoja postać zna cię osobiście?
Tak.
Tak. Czy twoja postać ma tych samych rodziców co ty?
Ale ja chcę sam.
Nie.
Nie.
Czy twoja postać należy do twojej rodziny? Tak.
Tak.
Czy twoja postać mieszka z tobą?
Ale ja chcę sam.
Tak.
Tak.
Czy twoja postać jest od ciebie młodsza?
Jakie to jest trudne.
Tak. Czy twoja postać jest zwierzęciem? Nie, zwierzęciem, czy to dam.
Nie.
Postać mieszka w twoim domu? Tak.
Tak.
Czy twoja... I teraz? Zaś chyba mój młodszy brat.
Kuba! Przytulamy Bartka.
Serio? Nie zgadźcie Kuba. Dobra. Trudno, jeszcze tylko ja.
No to my się możemy zagrać.
Dobra, to pa. Ja nie, dzisiaj nie będę. W następnym odcinku ja będę. Tylko ja, tylko ja, o, tylko ja, ta, ta, ta.
Bartek, możemy sobie zagrać.
A kiedyś, może w następnym, może za tydzień. Może za tydzień. Może powiedziałem. Będę moją babcię i dziadka. Ale to jeszcze nie wiadomo. To więc.